Siema, Adikrul z tej strony oczywiście. E, dzisiaj przedstawię wam film, jak wbić top jeden, na przykład K D Ratio, e, Killstreak, bo oczywiście rankingu już nie przebijemy, z racji, że pojebani ludzie mają po dwadzieścia koła, ale, ale myślę, że uda mi się wbić e, fajny ranking i fajne statystyki, więc zapraszam do oglądania. Yo! U, jakiegoś top dwa rankingu pierdolę teraz.
Top dwa?
No.
<laughs> A ja się wkurzy. On też odjebany jest, to jak?
Ale Adi kurwa nie daje za wygraną.
Dobra.
Mamy jakiegoś kurwa cwela.
A jak mu.
Napierdalam się z nim. Kurwa psie jebany. Już drugi raz. I koniec kurwo serii. Mamy jakąś lebiodę, którą trzeba przekopać. Mef, możesz tak nie napierdalać w klawiaturę? Siemaneczko widzowie, z tej strony Adi, a w tym odcinku przedstawię wam, jak się masturbować po raz pierwszy.
Nie.
No więc tak, musimy zdjąć na początek spodnie, tak?
Laweta.
A później ma zacząć machać ręką y, po swoim narzędziu płciowym do góry i do dołu.
Góra dół, góra dół.
Kurwa, z Andrzejem Fortnite się bije. I on dwanaście tysięcy rankingu ma i jest czarny. A wiesz, jak ktoś jest czarny, to wiesz, co się robi? Się jebie kurwa czarnuchów.
Pali.
Nie mów tak.
Czemu Krystian na Discorda nie wbił?
Bo on pierdoli też czarnych. Aha, zajebałem go. Au, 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 i Darek najebany. Haha. Udaro! Pierdol. Darek dostaje w pizdę. <laughs> Darek po raz trzeci chce dostać w pierdol. Ale no jak on kurwa gra? Co za tuman jebany. <laughs> trzy zero, co on kurwa teraz napisze? Jakie to są...
Jak jedną?
Ja pierdolę, co... Za wyzywanie masz banik. <laughs>